Pod przykrywką tego zadania z funkcji liniowej pokażę pewne aspekty nierówności funkcji kwadratowej. Więc uwaga, wyznacz wartości m, dla których funkcja f jest malejąca. Funkcja f jest funkcją liniową, zobaczcie, x jest w pierwszej potędze. Postać kierunkowa funkcji liniowej y równa się ax plus b, to jest postać kierunkowa prostej. Natomiast funkcja liniowa jest malejąca wtedy, kiedy współczynnik kierunkowy jest mniejszy od zera, więc 9 minus 4m kwadrat, 9 minus 4m kwadrat powinno być mniejsze od zera. I uwaga, tę nierówność kwadratową rozwiążę na sposoby 3. Pierwszy sposób, dobry zawsze, to rozwiązanie z użyciem, z obliczeniem delty. B kwadrat, b jest 0, minus 4a c, delta jest równa 144, pierwiastek z delty 12, m1, m2, minus b, b jest 0, minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli przez minus 8, dostajemy 3 drugie, m2 to będzie minus 3 drugie. Nierówność kwadratową zawsze kończymy wykresem, ramiona paraboli są w dół, miejsca zerowe to minus 3 drugie i 3 drugie. Kółeczka otwarte, bo jest tylko mniejsze, a nie mniejsze lub równe. I teraz patrzę, jaki fragment paraboli jest mniejszy od zera, poniżej osi. Poniżej osi są tutaj te fragmenty ramion, więc zapisuję, że m należy od minus nieskończoności do minus 3 drugie, w sumie od 3 drugie w górę, do nieskończoności. No i taki jest koniec tego zadania, takie jest rozwiązanie tego zadania. Sposób drugi na tę nierówność to zauważenie, że tu można zapisać, zastosować wzory skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. O. A kwadrat minus b kwadrat, a minus b, a plus b. Z tego pierwszego nawiasu dostajemy, że 3 minus 2m równa się 0 wtedy, kiedy m równa się 3 drugie i to jest jedno miejsce zerowe, a to jak przyrównamy do zera, dostaniemy oczywiście minus 3 drugie. Dalej wygląda sytuacja identycznie, czyli rysuję parabolę. Parabola ma dwa miejsca zerowe. Zaznaczam, czy interesuje mnie obszar, który jest poniżej osi, mniejszy od zera. No i dostaję rozwiązanie, że m na.
Może ty się popatrzysz, to jest, czy Po moim uszu.
Chcesz coś tam się pobawić, tak?
Co jeszcze pod moim uszu, mama.
Możesz się tym pobawić. No dobrze. Słuchajcie, prawda jest taka, że mały przyszedł, zapytał się, czy może się czymś pobawić. Ja się zgodziłam, ale do końca nie wiem, czym on chce się pobawić. No dobrze, jest takie drobne niebezpieczeństwo teraz. I ostatni sposób. Często stosowany, nie do końca poprawnie, więc już od razu spieszę powiedzieć, jak to trzeba zrobić. Czyli co? Zostawiamy niewiadomą na jednej stronie, resztę przerzucamy na drugą, dzielimy na minus 4, dostajemy, że m kwadrat powinno być większe od 3 drugie. No i wróć. 9 czwartych. No i teraz co? No, pierwiastkujemy. No i część osób zapomina o jednej ważnej rzeczy. Pierwiastkując liczbę do kwadratu, czyli teraz będę pierwiastkować obustronnie, mając pierwiastek z m kwadrat, dostajemy wartość bezwzględną z m. Wzór w tablicach, moi drodzy, wygląda tak, że pierwiastek z a kwadrat to wartość bezwzględna z a, dlatego że no, nie ma pierwiastka z liczby ujemnej. Natomiast a do drugiej to a może być ujemne, podniesione do kwadratu już będzie w porządku. No dobrze, no to teraz rozpisując wartość bezwzględną dostaję, że m jest większe od 3 drugie lub m jest mniejsze od minus 3 drugie. Gdybym chciała to sobie narysować, zaznaczyć, mam minus 3 drugie, mniejsze, tu mam 3 drugie, większe, no i zapisuję, że m należy od minus nieskończoności do minus 3 drugie. W sumie od 3 drugie do nieskończoności. Dobrze, no to chyba tyle. Teraz powinnam sprawdzić, no, na co się zgodziłam i czym bawi się teraz moje małe dziecko. Pozdrawiam.